Siadać kurwa na dupska. Witam na rozpoczęciu dziesięciomiesięcznego okresu tortur psychicznych i fizycznych. W tym roku poziom spierdolenia wyjebie poza skalę. Na pocieszenie powiem wam, że baba z Majcy wykorkowała po tym, jak daliście jej herbatę z cyjankiem na zakończenie roku. A w dodatku lambadziara wychowawczyni piła herbatę razem z nią i również wykorkowała w męczarniach. Także macie double killa. Wy skurwysyny jebane. Wiecie, ile mi zajęło znalezienie kogoś nowego, kto by was gnoił za takie pieniądze? Zmarnowałem na to pół wakacji, a drugie pół na prokuraturze, tłumacząc się ze śmierci pracownic. Zgodnie z wytycznymi personel szkoły ma pić tylko sprawdzoną herbatę sagę albo minetkę. A was kurwa dojadę morderczym planem lekcji i środkami na ubój uczniów z firmy Avon.
Zamknąć mordy. Jestem konsultantką firmy Avon. Chciałam spytać, czy może coś chcecie, nie? To chuj, kurwa, bierzcie katalogi i wybierajcie coś, bo wpierdol spuszczę. I jak znaleźliście coś? Jestem pewna, że coś wam się przyda. Szukać, szukać, kurwa, ja mam prowizję od tego.
Można zamówić inną starą kurwę na nauczycielkę?
Oczywiście. Twoją matkę na przykład. A no tak, zapomniałam. Może jakby zamówiła coś z Avonu, to by żyła, kto wie.
Weź mi się od rodziny odpierdol, tępa szmato!
Ty kurwa szczylu jebany, nie będziesz mnie od tępych szmat wyzywać.
Jesteś tępą szmatą!
Dobra, kochani, bo zrobiło się nerwowo, pomijając kłótnię z tym pierdolonym pantofelkiem umysłowym, szukajcie rzeczy do zamówienia z Avonu, bo wpierdolę wam wszystkim Avada Kedavrę w dupska.
W twoje dupsko to było wpierdolone sama, wiesz co?
Masz wpierdol?
Taka jesteś, chodź na solo!
Nie będę bić osoby upośledzonej na umyśle.
A jak zamówię coś z Avonu?
Dosyć! Jak z tobą skończę cienki fiucie, to zamówisz cały katalog.
Zgadnijcie co. Kartkóweczka, kurwa, wyciągać karteczki.
Excuse-moi, tępy chuju. Mam szczęśliwy numerek.
Ja nie uznaję szczęśliwych numerków. Wyciągaj ty, fiucie, kartkę i pisz, co mówię. Albo to, że ci jedynkę wpiszę, to najmniejszy problem, bo w dodatku ci wpierdolę. Macie pięć minut. Czas, start.
W pięć minut to ty się chyba spuszczasz, frajerze. Na kartkówkę minimum to dziesięć.
Sklej pizdę. Pierdolony kurwiszon. Wyciągać kartki i notować. Macie pytania?
Nie ma pytań? Szkoda, chętnie bym odpowiedział.
Excuse me, kutasiarzu, ale odpowiesz to ty kurwa kuratorium oświaty na kilka pytań. A wpierdolem to ty mi nie groź, bo mam paralizator na baterię paluszki z zestawu tępej kurwy Deluxe firmy Avon. Nie będę pisać tego gówna. Pierdolę ciebie i twoje metody dydaktyczne.
Słuchaj no, szlaufico. Po pierwsze dostaniesz wpierdol, po drugie wezwę twoich starych do szkoły, po trzecie im też spuszczę wpierdol.
A ty kurwa czego tu szukasz, łysy chuju, nosa? Wypierdalaj stąd. Zaraz cię kurwa komornik dopadnie, Harry. Chcesz wpierdol? Wielu przed tobą zniszczyło przyciąganie lustra Providentus. Nie wiem, co te kurwy ci tam pokazują, ale pewnie kusi. Dam ci protipa. Już same pożyczki w Gringocie są chujowe, ale Provident to nie przelewki. Oni się nie pierdolą.
To to są kurwa oferty pożyczek? Myślałem, że to za darmo. To jest kurwa naciągactwo!
Tak. I nie. Przez lusterko ci pożyczki nie wpierdolą. Ono tylko pokazuje, że jesteś biedacką kurwą i na co cię nie stać. Ale żebyś srał całym hajsem świata, to zawsze będziesz na coś za biedny. Dlatego pójdziesz i weźmiesz sobie u nich pożyczkę. Ale zapamiętaj, Harry. Provident nic za darmo nie daje. Za darmo dostaniesz tylko odwiedziny. Od padalca smoka komornika, który spuści w pierdol. Więc jak szukasz w pierdolu, to zaraz ci go spuszczę. I proszę cię bardzo, nie bierz pożyczek w Providencie. Niczego nie daje zapadanie się w marzenia i zapominanie o życiu.
Odpowiedz na pytanie, gdzie jest kurwa mój nos?
Mówiłam ci, kurwo tępa, że jak jeszcze raz mi podłożysz ulotkę Avonu, to ci zajebie.
Ty mumio stara, spróbuj tylko, to ci się łapa pokruszy. Zamawiaj perfumy. Przynajmniej śmierdzieć nie będziesz, bo na te zmarchy to nic nie pomoże.
Tobie te perfumy to chyba mózg wyżarły, wywłoko obsrana.
Ja obsrana. A która z nas popierdala po zamku w pampersach dla dorosłych? No właśnie, Laferyndo siwa. Poza tym raz widziałam, jak się zmieniłaś w kota i pierdolnęłaś kloca na środku schodów.
Raz mi się zdarzyło.
Sami widzicie, sranie gdzie popadnie. Już ja zrobię porządek w tej melinie.
Dzień dobry, ja z fotowoltaiki. Jest pan zainteresowany energią odnawialną?
Kurwa ty chuju, to ty do mnie wydzwaniałeś. Masz wpierdol kutasiarzu.
Gdzie łazisz, kurwa? Byłeś pewnie na Melinie z tą kurwą Grangerową i patafilem Weasleyem.
Pierdalaj, zboczeńcu.
Ja zboczeniec? To ty kurwa latasz po nocy chuj wie gdzie i chuj wie do kogo zjebańcu. W dodatku z tą kurwą Grangerową, która daje wiadomo co?
A ty co, stary kutasiarzu? Podglądasz uczniów po nocy. Wszyscy o tym wiedzą, bo zostawiasz za sobą ślad łupieżu i oleju kujawskiego z włosów.
Co tam kurwa chowasz? Co kurwa trzymasz w kieszeni, pierdolcu? Papier toaletowy?
Z damskiej na piątym piętrze.
Mi to wygląda na drugie, bo tam często sram. Gównus prawdus pokazus. Prawdus kupus wyjawus. Czytaj chuju.
Papier toaletowy z damskiej serdecznie pozdrawia profesora Snape'a. Chociaż nie jest z drugiego piętra. Oraz...
Oraz co kurwa.
Oraz każe mu wypierdalać ze swoim dupskiem do męskiej.
Ty pierdolony kurwiszonie, jak cię zaraz.
Snape, ty zboczeńcu, podglądasz uczniów po nocy.
Kurwa ten frajer.
Harry? Czy ten zboczeniec cię śledził?
Chuja śledziłem, kurwa, patrz na to. Odebrałem właśnie dosyć interesujący przedmiot panu Potterowi. Obejrzyj to, Lupin. Papier toaletowy z damskiego sracza. Aż zionie czarną magią.
Ja pierdolę, kurwa, ty masz gorzej w tym zatłuszczonym łbie najebane niż myślałem.